Gdyby te deski mogły mówić, gdyby niemiecki trochę znały, ech, przydałby się jakiś Tuwim, by spisać, co tam usłyszały. Co zapisały w swej pamięci w owym fatalnym dniu wrześniowym, gdy dwaj mężowie stanu kręcić jęli dobrosąsiedzkie lody. Co też właściwie tam się stało? Może gwarzono o pogodzie? Może omówić się udało nowe światowe trendy w modzie? Jak więc zagadał do premiera Putin? Z niemiecka czy po rusku? Ten kaczor z nami znów zadziera. A pan co na to, panie Tusku? Wdał się w gruzińską awanturę, pcha się przed nami do Brukseli, naszą bałtycką zwalcza rurę i chce wyraźnie nas podzielić. A przecież moglibyśmy razem ocieplić polsko-ruski klimat, więc by rozkwitał handel gazem, może kaczora by powstrzymać. Unikać przy tym ambarasu nie Kozielsk czy inna cholera, chociaż jest trochę mało czasu, bo ja mam ponoć Aspergera. A jeśli mam być z panem szczery, dodałbym jeszcze Lwów do listy oraz sprawdzone tam serwery. Ma na to słowo pan czekisty. A Tusk? Co na to odpowiada? Wara wam, precz od prezydenta. Choć nie we wszystkim się z nim zgadzam, dla mnie lojalność to rzecz święta. Dosyć mam ruskich gierek wszawych. Ja jednej Polsce tylko służę, więc kiedy wrócę do Warszawy, Polakom wszystko to powtórzę. I tak by się przekomarzali nad swą przywódczą trudną rolą, a my zaś prawdę byśmy znali, gdyby umiało mówić molo. I gdyby jeszcze w kraju naszym mieszkali ludzie, co w tej chwili po takim newsie z molo strasznym natychmiast by się obudzili i przestawiwszy w głowie wajchę, przestali, przestali pluć toksyczną śliną, że nie mógł trafić ślepy snajper, a dinozaury, że wyginą. Lecz ludzie u nas mają wady. Nie widzą mgły, która jak fala głupoty, kłamstwa, draństwa, zdrady, słodkie alibi w nich utrwala. Ludzie mgłę zapomnienia wolą, więc żeby pokój nastał wreszcie, milczy jak grób sopockie molo. Niestety, a może na szczęście.